Hej, mam dla was taki film z 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, go Polish. Nie wiem, jak mi wyjdzie i nie wiem, co się dzieje. Więc zanim będę przedłużać, zapraszam do oglądania.
Czy po twoim domu również wala się mnóstwo niepotrzebnych rzeczy? Może
Tato,
Słucham.
cicho. Po co ci taka informacja? Ojej.
inne szpargały. Wystarczy odrobina kreatywności i otwarty umysł. Przybywamy z pomocą.
Dobra, czy mi się zdawało, że ten chłopak stanął na klocki? Albo coś w tym stylu?
Kochasz zakupy online jak Bella? Nie ma to jak godziny spędzone na oglądaniu pięknej biżuterii.
Powiem wam tak. Biżuteria to nie dla mnie.
Wow, co to za cena? Nie mam tyle pieniędzy. Może sama stworzę coś ładnego? O. Może sama stworzę coś ładnego? Co powiesz na tego małego dinozaura? O.
Czy ona chce zrobić Kolczyk jest dinozaura.
Kropki, prawda? O tak, na pewno go wykorzystam. Jak zmienić zabawkę w modny kawałek biżuterii? Weź metalową zawleczkę i wkręć ją w grzbiet dinozaura, do samego końca. Teraz czas na złoty spray. Spryskaj nim całą zabawkę. Poczekaj, aż wyschnie i zawieś na łańcuszku. Wow, jaki stylowy naszyjnik. Zupełnie jak od jubilera, prawda? Pięknie.
Czy ona na serio, serio kręciła śrubkę do tego dinozaura i ozdobiła go jakimś sprayem, jeszcze dodała do niego łańcuszek? Ja nie mogę.
Nieważne, czy to łazienka, kuchnia, czy sypialnia. Wszystko musi mieć swoje miejsce. No, prawie wszystko.
To zrób sobie wieszak, jak nie masz gdzie położyć tego ręcznika. Way.
Och, gdzie mam to niby dać? E? Niech to, wlazłem w listy. Fu.
<laughs>
Szkoda, że nie mam skrzynki. Prawie zapomniałem kluczy. Gdzie ja je dałem? Zawsze to samo. Kevin, piłka! Wow. Masz taki bałagan, że nie ma co się dziwić.
Jak można było nie zauważyć tej piłki? Każdy rozgląda się na nogi i jak można było nie zauważyć tej właśnie oto piłki? Czy ta oto piłka może być taka mała i można jej nie zobaczyć, jak nawet nie jest w kolorze dywanu?
O, znalazłem klucze. Choć okej, muszę zorganizować dla nich miejsce.
O, masz taki bałagan, że nie ma co się dziwić. O, znalazłem klucze. Chociaż tyle dobrego. Okej, muszę zorganizować dla nich miejsce. Ktoś chyba wpadł na genialny pomysł. Masz piłeczkę tenisową? Zamień ją w uchwyt. Za pomocą scyzoryka zrób małe nacięcie, nie większe niż 2,5 cm. Teraz przyklej oczy nad nacięciem, żeby całość przypominała twarz. Przygotuj klej i przyssawkę. Nanieś odrobinę kleju na jej koniec, byle nie za dużo. Szybko przyklej przyssawkę na tył piłeczki. Przytrzymaj, aż wyschnie. O, słodziak. Zobacz, jak to działa. Przyczep go w łazience, przy drzwiach, gdzie tylko zechcesz. Dzięki za trzymanie ręcznika. Od razu lepiej. Już nigdy nie zgubisz kluczy. A co z listami? Koniec z deptaniem korespondencji. Dobra piłeczka.
Wiecie co? Chyba ja będę musiała kończyć, bo nie wytrzymam i zaczynam być psychiczna. Pa!